Kolejka jest.
Przecież ślepy nie jestem.
Ale głuchy chyba. Mówię, że jest kolejka, a pan wchodzi bez.
Kierowniku, co tam zrobili? I tutaj też.
Panie Sławku! Panie Sławku!
Pan mnie będziesz, pan mnie będziesz tu uprzedzał, ty.
Pan pozwoli, panie Sławku.
Ja ci, ja ci tą Zygmunta sam se pojedź i zobacz, ty.
Co jest? Szybko, szybko, szybko! Dobra. Chwileczkę, przepraszam. Panie Sławku, panie Sławku. Raz. Tak, panie Sławku. Raz. Tak. I na gablotę. Na naszą gablotę.
Witam Was dnia kolejnego. A dzisiaj jest sobota, ruch jest mniejszy, większość ludzi jest poza Dżakartą. Zobaczcie, tu się buduje. Tu się buduje. To z kronikarskiego obowiązku sprawdzam, później jak będę sobie filmiki przeglądał kiedyś, to będę widział, jak tutaj rosła im ta budowa i zobaczymy, co oni tu wybudują. Pogoda dzisiaj jest elegancka, termometr chłodny, to znaczy, że jest jeszcze dobrze. Że jeszcze jest znośnie. Pokażę wam, co z Ameryki dostałem. Patrzcie, co mam z Ameryki. Ech, tu już mam chlebki przy, przygotowane. Paprykarz szczeciński. Polski paprykarz szczeciński prosto z Ameryki, ze szprota. Prosto z Ameryki ze szprota wygląda następująco. Ja to lubię paprykarz normalnie, a szczególnie jeszcze jak jestem gdzieś na tych. A tu mam widelec już taki. Zaraz posmakujemy, zrobimy test. Mm. Mm, mm. Niezłe, to mam jeszcze dwa. Tu mam jeden. To pół na pewno zeżrę dzisiaj, a pół sobie zostawię na jutro albo na pojutrze. A widzicie, to jest taka dla Amerykanów, żeby wiedzieli, co to jest. Fish spread with rice. Fish spread with rice. Dobra, nie będę wam zanudzał. Nie będę was zanudzał. Nie będę was zanudzał paprykarzem. Dobra, widzimy się później. Później w sklepiku. Pozdrawiam serdecznie, hej. Wszedłem właśnie po chleb. Znaczy po mąkę na chleb. A tu znowu jakaś impreza. Jakieś krasnale tam skaczą. Takich dziwnych. Wejdę kawałek wam pokażę. Widzicie, co sobotę tutaj jakaś impreza jest. Się ludzie bawią. O, a tutaj coś zrobili. Ochroniarz. Halloween, patrzcie. Halloween w Dżakarcie. Dalibyście wiarę? Ale muzyka jest, będę musiał muzykę zmienić.
Dobra, dzisiaj, dobra, dzisiaj zajmiemy tak jak mówiłem, dobra. Dzisiaj zajmiemy się chlebem, ale chlebem takim e, irlandzkim, soda bread. Ale oczywiście nie byłbym sobą, jakbym nie pomieszał tego przepisu, bo nie chcę robić e, tego chleba tylko, tylko i wyłącznie z mąki pszennej. Chcę go zrobić z mąki grubą, pełnoziarnistej. Tak? Whole wheat flour. No i będę musiał dodać tej mąki. Dodam tej mąki, dodam tej inszej mąki chlebowej. To to jest bardziej do wypieków, do ciastek, ale mam jeszcze inne rodzaje mąki. Mam jeszcze taką i taką. I teraz muszę sprawdzić, która, która lepiej nadaje się na chleba, bo tutaj nikt chleba nie piecze, tak? Tutaj nikt chleba nie piecze, dlatego e, wszystkie są z tymi dodatkami. Dobra, użyję zwykłej tej, zwykłej tej do ciast. Nie będę, nie będę cudował. Dobra, za chwilę wracam. Powiem wam składniki bardzo proste. Widzicie, tutaj używam takiej mąki pełnoziarnistej, widzicie, z, z otrębami. Eee, robię pół na pół. Nie wiem, nie wiem jak wyjdzie pół na pół, bo może być za ciężki chleb. Dodamy trochę więcej sosu. Zaraz, jak tylko się z tym uporam, zaraz wam wszystko, zaraz wam wszystko objaśnię. Zaraz wracam. Dobra, już, już jestem. To wam trochę opowiem o tym chlebie. Normalny przepis jest trzysta, trzysta gram mąki pszennej, trzy gramy soli, trzy gramy sody, dwieście siedemdziesiąt gram maślanki albo mililitrów maślanki. Temperatura dwieście dwadzieścia na dwadzieścia pięć minut.
Można to robić w foremce i bez foremki. Mój będzie cięższy, bo ja zrobiłem mieszankę mąki razowej z mąką, z mąką taką e, miałką pszenną i użyję jogurtu, bo nie mogę tutaj znaleźć maślanki. Tutaj jogurt i tak jest bardzo, bardzo drogi. Wszystko, wszystko z nabiałem tutaj jest bardzo drogie. Jeżeli jogurt będzie za ciężki, to lejemy trochę wody. Dolejemy trochę wody. E, tutaj mam już wszystko zmieszane. Składniki są wymieszane. Składniki są wymieszane. Tutaj są dwie mąki, tutaj jest soda, jest sól. Dodałem trochę więcej soli. Zapomniałem dodać moich dodatków jak słonecznik. Wszystko zostawiłem w chacie. Siemię lniane, słonecznik, e, czarnuszkę. Wszystko zostawiłem w chacie, bo, bo tak jakoś wyskoczyłem. Zasmuciłem się wczorajszą wiadomością, że nie chcą jeść moich, nie chcą moich ciastek, a miałem w zamrażarce te kiełbasy, co wam kiedyś pokazywałem, te wrapy i właśnie teraz je, je odpiekam, bo ktoś sobie zamówił, nie? Po trzech miesiącach ktoś wpadł na pomysł. Muszę wy, wywalić to z menu. Mniejsza o to, dobra. Mamy to zrobione. Dodajemy, dodamy ten cały jogurt. Bo tu wyszło mi, tu mi wyszło dwieście siedemdziesiąt gram maślanki, a ja mam pół kilo jogurtu. No dobra, to zrobię z jogurtu, bo nie ma maślanki. Nie mam maślanki, tak? Zrobię z jogurtu. Spróbujemy to wymieszać tym. No szkoda, mogłoby być, nie? Nasionka jakieś. Jakieś nasienia możecie tutaj dorzucić. Nie wiem też, jak on wyjdzie, nie? Bo on będzie ciężki. To będzie ciężki chleb. Może różnie z nim być. Widzicie, konsystencja jest zbyt gęsta. Dodam wody. Nigdy nie mogę ucelować. Nigdy nie mogę ucelować tutaj z tą wodą. Ciasto nie może, nie, to ciasto nie może być bardzo zbite, wiecie? Mam nadzieję, że...
Mam nadzieję, że soda podniesie mi to ciasto. Takie lepkie. Zaraz wracam. Zaraz wracam, już jestem, zrobię dwa. Zrobię dwa chlebki wolno stojące.
Ya habis malam lu duduk di sofa berdua ya anteng. Gua tidur kayak kayak pembantu di bawah. Gua kira nih orang kagak pulang.
Dzisiaj impreza tutaj. E, widzimy się za chwilę.
Di bawah dalam hati gua.
Okay, it's working, yeah? Can you see me?
Makan bau kali. Lu motor copot copot.
Okay.
Makan lebih kan. Iya,
Just did it.
Yes.
No, no. No, down, down.
Bukan, bukan masalah itu.
Oh yeah. Okay. Dobra, Dila musiał mi pomóc, bo ja mam zajęte ręce. Dobra, jesteśmy.
Maksudnya sifatnya.
Widzicie, to ciasto teraz z tą wodą takie luźniejsze jest, eleganckie. Mm. Zrobimy dwa, dwa chlebki zrobimy.
Iya, itu yang pabrik.
Dwa chlebki luźno stojące. Dobra, nalewam mniej więcej pół. pięćset siedemdziesiąt,
Semalam aja sendirian aja. Itu depan enak orang ngobrol.
sześćset
Anaknya tidur.
dziewięćdziesiąt, sześćset dwadzieścia siedem,
Iya. Matiin gua, eh, udah, udah, kayak udah majikan itu dalam hati gua, suruh pulang.
sześćset, sześćset. Dobra, mamy takie dwa, mamy dwa takie chlebki.
Yang pacarnya Toto ya, yang rumah Caca yang
One nie muszą być jakieś specjalnie ładne. No tak powkładamy.
iya.
Wszystko jest chleb. O, w moich rękach.
Terbangun ke bawah. Bisa. Iya, kalau ke bawah udah kemudian makan Ragunan. Angkot daerah. Iya. Tahun eh, itu udah lama belum? Itu gara-gara gambar kali, gara-gara TikTok malah. Terus oh ya.
Yes.
Oh iya iya. Oh yang di yang yang laksan sama laksan. Oh itu ada lo Papa, papa. Dia tahu. Iya. Oh dia sempat apa? Iya kan dari dari sana ke rumah lu.
Sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie.
Di Bekasi. Oh iya, yang baru di apa?
Nie wiem, czy wy mnie, że mnie widzieliście, jak tu walczyłem. Sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie.
Kan itu kan gua kan
Wyglądają tak, mają być poprzecinane.
di Amerika iya.
Nie wiem. Takie dziwne jakieś, ale chleb to jest chleb, chleb do chleba nierówny, nie? Zobaczymy, jak, jak będzie to. Ja po upieczeniu. No, chlebki trochę rosną, ale tak jak myślałem, wiecie, że będzie za ciężko dla nich. E, pół na pół z tą mąką, żebym dosypał tej mąki jedną trzecią, ale jak wiecie, to nie jest chleb na wystawę, tylko do zjedzenia. Żebym na przykład zrobił jedną trzecią tej, dosypał tej mąki razowej, może by było lepiej, ale jeszcze nic nie wiadomo. Cały czas jeszcze rośnie, cały czas rośnie. Och, z tymi motorami to tutaj mam, nie? Dobra, chlebek będzie ok. Tylko prawdopodobnie będę musiał go dłużej piec niż, niż dwadzieścia minut, nie? No bo jednak jest ciężki, jest dosyć ciężki. Dobrze wypieczony, będzie smakował. Zawsze chleb na obczyźnie smakuje najlepiej, obojętnie jaki by nie był. Pozdrawiam. Pół godziny. Pół godziny chlebek wygląda następująco. A zostawię go jeszcze z dziesięć minut. Później po dziesięciu minutach sprawdzę, czy, czy już się nadaje. Jak nie, to będziemy go dalej wypiekali.
Widzicie, w każdym piekarniku inaczej się chleb piecze, tak? Nie każdy piekarnik jest dobry do chleba, od tego trzeba zacząć. Najlepszy chleb, jaki jadłem, najlepszy chleb, jaki jadłem, to jadłem w Natalinie koło Częstochowy, jak tam harcerze byli. Tam była taka, tam był, e, była piekarnia i piekli chleb z ziemniakami, z puree ziemniaczanym. To był najlepszy chleb na świecie, jaki jadłem. Od tej pory już nie jadłem takiego chleba. Spytajcie mojego taty, on, on wam powie.
Dobre.
Dobre. See them? Looks the bread? Dobra, chleb się zrobił, zaraz go opukamy. Nie wiem, czy coś będziecie widzieli, bo tu bałagan jest. Postaram się wam pokazać, o co chodzi z tym opukaniem chleba. Pogubiłem wszystkie moje te... No to trochę bałagan, nie? Chlebek wyszedł taki. Nie wiem, czy widzicie? Raz. Słyszycie? Chleb jest upieczony. Jest głuchy taki jak bęben. Czyli chlebek jest upieczony. Tak wygląda chlebek. Po upieczeniu u góry jest chrupiąca skóra. Elegancko.